Zły dżin. Dawno, dawno temu w odległym królestwie żył przystojny i odważny książę. Ale to nie jest to królestwo.
O!
To jest pałac mojego mistrza, Aladyna XV.
Ja umieram, dżinie. Wyczerpałem wszystkie moje życzenia, ale przeżyłem wspaniałe życie, a teraz nadszedł mój czas. Dziękuję, że nigdy mnie nie opuściłeś.
To dlatego, że ukradłeś moją lampę.
<laughs> Idź, dżinie, uwalniam cię, dżinie.
Ale mistrzu, dokąd mam iść bez mojej lampy?
Jedź na wakacje i zobacz świat. Żyj raz dla siebie, a kiedy wrócisz, twoja lampa będzie tu na ciebie czekać.
Ale...
Idź, dżinie! Idź!
Nie, panie!
<clears throat> Ja nadal żyję, głuptasie.
O! Tamtego słonecznego popołudnia wyszedłem z pałacu nieświadomy swojej przyszłości. Nie wiem, dokąd się udać. Hawaje czy Goa? Cóż, <laughs> zdecydowałem się pojechać na Hawaje, ponieważ nazwa zawierała więcej liter. Człowieku, gdybym tylko wiedział, co to będzie za przejażdżka kolejką górską. O rany, ależ to było piękne miejsce.
Witamy w Hula Hop Beach na Hawajach, Sea. Czy chciałbyś coś do picia?
To było, jakbym cały czas mieszkał w lampie, co technicznie było tak naprawdę prawdą.
Sea?
Tak, przepraszam. Czy za pani pozwoleniem mogę prosić o najsmaczniejszy drink?
<laughs> To wolny kraj. Tu każdy robi, co chce.
I wtedy do mnie dotarło. Nie jestem już sługą. Jestem wolnym człowiekiem. Dżin, mężczyzna, dżin, mężczyzna, bo <laughs> cokolwiek to znaczy, jestem wolny. Jestem wolny!
Oto twoja 234. szklanka kokosowej egzotyki.
Ah, czyż nie jesteś najlepsza? Nie przestawaj ich podawać, dobrze?
Tak, Sea.
To była ogromna frajda. Przez całe życie przyjmowałem rozkazy, a teraz? A teraz mogę je wydawać innym. Zaraz. Co to jest? Oni tańczą. Pokażę wam, czym jest prawdziwy taniec. Przepraszam, moja kolej. Upsi. Ale nie zamierzałem się poddawać. Witam, to moje wakacje. Jestem wolny.
O rany, gdzie?
Upsi. W zasadzie mógłbym to zrobić i to lepiej. Ja w twoich snach. Patrz i się ucz. Woohoo! Naprawdę, stary? Próbujesz ukraść moje jedzenie? Upsi.
Mamo, spójrz, księżyc wygląda tak ładnie.
Tak, zgadza się, kochanie.
Chciałabym, żeby był większy.
O, <laughs> nic trudnego.
Mamo, mamo, spójrz, moje życzenie się spełniło.
Cieszę się, że pomogłem, mała. W międzyczasie księżyc z bliska wygląda o wiele lepiej. Dlaczego on musi być tak daleko? Co się dzieje? Ła!
O nie! To ta grawitacja księżyca powoduje przypływ!
Co ja zrobiłem? Ej, moje kebaby! Upsi! Chcę pozwolić ci odejść, ale nie mogę.
Ja też. Dlaczego to jest takie trudne?
O nie! Oni utknęli. Ha, ha, ha. Nie martwcie się, bo dżin jest tutaj.
Ech, na szczęście jestem...
Może ja tu nie pasuję? Próbuję tylko pomagać ludziom, ale ostatecznie ich krzywdzę. Zresztą ludzie ludziami. Nawet udało mi się urazić delfina. Nie potrafię wyjaśnić, jak się wtedy czułem. To było tak, jakby moje skarpetki były mokre. Uznałem, że mam dość. Postanowiłem wrócić do mojego mistrza. Dopóki nie zobaczyłem Jej.
Spójrz! Księżniczka Hawajów! Księżniczka Eliza!
Księżniczka Eliza. To była miłość od pierwszego wejrzenia. To uczucie, którego nigdy wcześniej nie czułem. To było tak jakby moje skarpetki były suche. W tym momencie wiedziałem, że jest moim przeznaczeniem. Wszechświat przywiódł mnie tu na Hawaje z jej powodu. Postanowiłem, że podejdę do niej i zaimponuję jej swoim urokiem. Ale potem...
To książę Oldland z Oldland.
Tak, słyszałam, że mają się pobrać w przyszłym miesiącu. <laughs>
<laughs> Nie sądzę. Widzisz, miłość może albo umocnić mężczyznę, albo go złamać. Problem w tym, że nie jestem mężczyzną, jestem dżinem. I nadszedł czas, bym nie pozwolił mężczyznom decydować o moim losie. Postanowiłem, że bez względu na wszystko sprawię, że księżniczka Eliza będzie moja.
O nie!
<laughs> Przepraszam. <laughs> Brr. Brr.
Olton?
Brr. Brr.
A? A! Olton! A! O rety! Niech mu ktoś pomoże!
Tylko zabawka.
<laughs> Wiesz, naprawdę myślałem, że to zadziała. To było głupie z mojej strony. Hej! Gdzie się podziała księżniczka? Nie widzę jej w pobliżu.
Ale książę Olton jest bardzo chory. Opiekuję się nim.
O! Dlaczego ona się nim opiekuje? Pomyślałem. Nawet gdy zobaczyła, jaką jest porażką?
Kochanie, jestem tutaj dla ciebie, teraz i na zawsze. Proszę, wracaj szybko do zdrowia.
W tym momencie zdałem sobie sprawę, jak bardzo się myliłem. Kochałem Elizę, prawdziwie. Ale ona kochała kogoś innego. Chciała z nim być. I jako dżin mam obowiązek szanować życzenia ludzi. Nadszedł czas, bym zagłuszył w sobie złego dżina.
Olton!
<laughs>
Nonsens! Mój syn poślubił księżniczkę tylko po to, żebyśmy mogli zdobyć Hawaje. On jej nie kocha.
Cóż, dobrze. Umówiłem się na jej spotkanie z bardzo zamożnym kupcem, który chce zainwestować w swoją wizję na nowe Hawaje. O, rety! Aladyn! Olton jest oszustem, podobnie jak jego ojciec. Muszę pomóc Elizie, zanim będzie za późno. Czy prawdziwy zły dżin może powstać? <laughs> O tak! Witaj, panie. Jestem twoim szoferem.
Spóźniłeś się.
Przepraszam, panie. Był duży ruch.
Zabierz mnie teraz do pałacu.
O tak, zamierzam pana zabrać, panie kupcu. Tylko nie do pałacu. Plan był prosty. Kupiec miał spotkać się z Oltonem. Tylko że kupcem miałem być ja. <laughs> Witam, panie kupcu. Ufam, że pańska podróż przebiegła bez przeszkód. Tak, była. Dziękuję za znalezienie czasu na spotkanie. W międzyczasie upewniłem się, że księżniczka Eliza słyszy naszą rozmowę.
Wasza wysokość, książę poprosił o udanie się do zielonego pokoju. Dobrze. Gdzie on jest?
Więc mówisz, że księżniczka nie jest tego świadoma? Nie, to nie będzie problemem. Gdy ją poślubię, Hawaje będą moje. Nie będzie miała nic do powiedzenia. Poślubienie księżniczki tylko ze względu na jej bogactwo? <laughs> Lubię cię. Jesteś taki jak ja. Ale uważaj, jeśli dostanie najmniejszą wskazówkę... Ha, nie martw się tym. Jest naiwna. Nie zwątpiłaby w nic.
Olton?
A, Eliza, <laughs> kochanie, co ty tu robisz?
Wszystko słyszałam.
A, <laughs> o czym ty mówisz, kochanie? A zostawię was we dwoje samych.
No, nie wierzę, że...
<laughs> I tak to było. Księżniczka Eliza odwołała ślub, a Olton i jego ojciec zostali wygnani z Hawajów. Uwolniłem kupca. Biedak nie miał pojęcia, co się dzieje. A co do mnie, cóż, myślałem o wyznaniu miłości księżniczce Elizy, ale po co? Jestem dżinem. Nie zgodzi się. Ruszam w swoją stronę. Aha, i moje wakacje jeszcze się nie skończyły. Do zobaczenia w następnym miejscu. Tymczasem...
A, jak długo byłam? Au!
<laughs> Upsi!